Dzisiejsza Ewangelia kończy się takim zdaniem. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie. A to zdanie można przetłumaczyć jeszcze w inny sposób. A gdy im to mówił, uczeni w piśmie i faryzeusze zaczęli strasznie, okrutnie na niego napierać, nastawać i pytać go o wiele rzeczy, zastawiając pułapkę, czyhając i pragnąc zapolować albo złapać go na coś z jego ust, żeby go ścigać, oskarżyć. Polowałeś kiedyś na Boga? By go oskarżyć, że się myli, że nie ma racji, że przesadza, że nie rozumie? I co? Wygrałeś? Ja po każdym takim starciu wychodzę poobijany. Dobrego dnia.